Obecnie Fortnite jest 8 trybów rankingowych. Battle Royale z budowaniem i bez budowania, Reload z budowaniem i bez budowania, OG z budowaniem i bez budowania, Ballistic i Rocket Racing. Postanowiłem to wykorzystać i jako pierwsza osoba na świecie przejść Fortnite poprzez wygranie na każdym z tych trybów. A żebym miał motywację, to jeśli nie zrobię tego w ciągu 3 godzin, to dam tobie 5000 V-Bucksów. Koniecznie musisz obejrzeć ten odcinek do końca, bo jeśli dziś nie zapiszę się w historii Fortnite, to oddam tobie moje V-Bucksy. Dlatego od razu skoczyłem do gierki. Zacząłem od zwykłego Battle Royale'a. Na pierwszy rzut oka to wyzwanie wydaje się niesamowicie trudne, biorąc pod uwagę fakt, że gra trwa prawie pół godziny. Muszę zrobić praktycznie 8 winów pod rząd. Najgorsze, co może się wydarzyć, to wywalić się w late game'ie, bo wtedy na pewno czasu mi zabraknie. Co jest w ogóle grane? Boksowany jak rybka! Dead? Ziomek nie wiedział, co się stało, tak szybko to się to wydarzyło. Zboksowałem gościa jak rybkę. Wjeżdżam w niego. Dobra, to trzeba wyłączyć, zapomniałem. Czekam, bo to się nie pyli. Mam totalne zero. Bardzo mało osób zostało jak na tą strefę, ale to dobrze dla nas, bo mamy szansę wygrać pierwszą grę. Lecę. Dead. Mamy katankę. Wszystko, wszystko mamy teraz. Wszystko, co można sobie wymarzyć do wygrania gry. Nawet koronka jest. Nie wiem, czy ja się chcę bić tak szczerze. To jest tak duże ryzyko. No ale kurde, z dwoma fragami wygrać trochę wstyd. No to żeśmy się zamienili miejscami. <laughs> Chodź tu! Nara! Dead! Kacper FM! Kacper FM! Yo, yo! Hello, hello, hello! Z tej strony z Fortnite Skazza! Najlepszy polski TikToker! Que pasa? Wszystko przeładowane? Chyba tak. Dead! Nawet nie wylądował! 102 metry! 102 metry!
Nic tu nie miał. Ja walę. Mam dosłownie 0 HP. Nie, no ja tego nie wygram. Ja walę! Będę pod nim biegam, aż skończą mu się macy. Wygrałem! Wygrałem, wygrałem, wygrałem! O mój Boże, o mój Boże, o mój Boże, dobra. Lecimy kolejną grę. Ja walę, wygrałem, wygrałem. 25 minut nam to zajęło. Pierwsza wygrana dała mi dużo pewności siebie i zacząłem wierzyć, że faktycznie uda mi się wykonać ten challenge. Ale mimo to, myśl, że już po pierwszej grze zostaje mi tylko 2 godziny 35 minut, na pewno nie działała na moją korzyść. Ale musiałem iść przed siebie, dlatego na następny cel wziąłem sobie tryb Ballistic. Jest 22:04, my zaczynamy drugi tryb. Tutaj najważniejsze jest to, żebyśmy nie grali w czwórkę, bo często tak się zdarza. Skracam ich tym, ich midem. Ja tam szybciej niż ktokolwiek inny. Kurde, ale to się odwaliło. Dobra, to jest win. GG. Pierwsza runda za nami. Ha, dzień dobry. Nie spodziewałeś się mnie tu. Dobra, i teraz mam okazję pokazać wam coś, co ja sam wymyśliłem. Patrzcie. Kupujecie sobie full te nejdy i czekacie, aż tam u góry na zegarze będzie czwórka. Wtedy rzucacie, wchodzicie w sklep i patrzcie. Jesteście wszyscy wypchnięci, możesz użyć drugiego, żeby szybciej dolecieć. Ja nie użyłem slajda, to troszeczkę źle wyszło. I wchodzisz tu jak do siebie. Wszyscy w szoku, wszyscy w szoku. Kurde, ja też jestem w szoku! 3-0, po prostu 3-0. Już się na błędach nie uczą totalnie. Tu ktoś jest. XD? Dobra, no GG, kolejna runda wygrana. No i ciekawe, gdzie uciekł.
Co jest z tym gościem nie tak? <laughs> XD. <laughs> Jo, ale. Jeszcze mnie zabili. Ej, czy ja... Nie no, już się wywaliłem w tej. I czempiona biłem. Nieźle. 2 godziny 20 minut. Tyle właśnie czasu zostało mi na zrobienie aż 6 winów. Wiedziałem, że jeśli chcę zdążyć, nie mogę się walać. Dlatego postanowiłem, że dam z siebie wszystko na moim ulubionym trybie Fortnite Reload. To, co tam robiłem, to była istna poezja. Dlatego oglądaj do końca. Pięknie. Pięknie. Pierwszy frag. Full pump. On żyje tylko dlatego, że nie mogłem zedytować tego trójkąta, bo się w nim zbugował. Z tego daszka. O, szybko wyłapał na ryj! Bomba na banie i kończymy balet. Najlepszy budzik syreny nad ranem. Halo? Nara! Max pompa? Nara. Nara, widzialny sok? Drugi raz widzialny sok, no chłopie. Chłopie, weź się postaraj. Free Didi! <laughs> Jaki OG lucik. Pamiętam, jak chyba tym PM-em zabiłem chyba Mitro? Jak znajdę, to wstawię klipa.
Oh. Oh yeah, I forgot you. Oh yeah.
To nie ten! Nie, to ten. Bardzo mi się to nie podoba. Co tu się wyprawia? <laughs> Let's go! <laughs> Po zrobieniu wina z 15 killami czułem się jak ktoś, kto jest w stanie wykonać ten challenge. A dodatkowo zostały mi wciąż równe 2 godziny. Ale nie traciłem czasu na świętowanie, tylko od razu skoczyłem do Fortnite OG. Co jest? Brad robi hopsy w miejscu! What the hell? What the hell, bro?
Tu trzeba mieć. W głowie trzeba mieć, no. Przykro mi, mądrzejszy wygrywa. Ale dostał, ale siadło. Kolejny amator. Dobra, ale to nie... Teku papam bej, teku papam bej. I was a knight in shining armor in your movie. Dobra, zdouble pompowany jak dziecko, nie? Amir! Nara. No i mam 0 kewa. Nie, on miał kewa! Dwa kewy. To jest lepsze uczucie niż ten skarb, przysięgam. Co on myślał? Kolejny, co se kupił Aerial Assault Troopera i myśli, że on jest OG.
Czaszkownik powrócił! Czaszkownik! Powinien być OG!
Nie chciałem tu wpaść, przysięgam. Żegnaj. No party like a Diddy party!
Hey, everybody know ain't no party like a Diddy party, so.
I ciśniemy. Ciśniemy jak burza. Jesteśmy w połowie wyzwania i w połowie czasu. Pozostało mi tylko 1,5 godziny, a aż 4 tryby do wygrania. Przez co ja musiałem teraz mierzyć się z moim największym wrogiem. Fortnite'em bez budowania. Tutaj jedna zła decyzja mogła zaprzepaścić moją szansę na wygraną, ale wiedziałem, że to nie jest moment na odpuszczenie. Przez co po kilku minutach byłem już znowu w busie bojowym. Utrzymajmy tą pasę i nie wywalmy się. Chodź tu. Już myślałem, że mi ucieknie jajek. Chłopie, jakbyś siadł do tej fury, to nie wiem, co bym ci zrobił. Leżysz? I drive. Przecież on dostał takiego kraka, że hej. A, nawet nie chce mi się po niego iść. Wszystko, wszystko weszło. Snoop Dogg, co się poczuł. Ale to było szybkie. Tak zwana Sigma. Młody Sigma.
Dobra, to jest już młody Sigma.
Dzień dobry!
Dzień dobry, po raz kolejny. Panie Marshmallow, panie Marshmallow, proszę troszeczkę się bardziej postarać następnym razem. Ty, to jakie gołty, jakie szefy. Spróbuj mi go zabrać, gościu. Szybki reload. Myślałem, że oni się teamują, nie? Na szczęście nie. Let's go! Została godzina, a przede mną były jeszcze 3 tryby. Wiedziałem, że jeśli wszystko pójdzie jak do tej pory, uda mi się ukończyć wyzwanie, ale dopiero tutaj pojawiły się ogromne problemy. Przez to, co się właśnie stało, straciłem 15 minut, ale wciąż widziałem światełko w tunelu, dlatego się nie poddałem. Pierwszy frag, dzień dobry, Idyky Maniek, pozdrawiam cię serdecznie. Chodź tu, chodź tu. <laughs> Wygrywa mądrzejszy, no niestety. Szkoda, że drugiego slurpa miał. Jaki farciarz. A jednak jest już tu. Niestety jestem sprytniejszy. Co tu się w ogóle dzieje, nie? Skąd? To ten Snoop Dogg walony. Gotcha.
Gotcha. Gotcha.
Co on tak szybko z tego taktykala strzela?
Ale mu dałem. Let's go! Kolejny win! Na zegarze zostało 30 minut. Czas gonił mnie jak nigdy. Przez to wiedziałem, że następne dwa tryby muszę wygrać za pierwszym razem. No trudno, no jednego reboota straciliśmy, no ale co ja mogę? Z tylko zwykłym grajkiem Fortnite. Platyna. Interesujące. Interesujące. Moje splesze. Moje splesze rzucasz. Ty. Więcej was nie było? Tak szczerze? Ale tak szczerze, nie? Mamut pistol. Dobra, on jest taki świetny, nie? Welcome. Jesteś mój. Ho, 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 ho. Co ty masz za itemy, kumplu? Patrzcie na niego. Był i nie ma. Był i nie ma. Dzięki niemu znalazłem lamę. No i zabrał mi fraga. Nie wierzę, mordeczko. Nara, do lobby. Styczek do lobby. Nara. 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 I teraz jazda.
To muszę zrobić tylko jednego wina. Holy shit, bro. Holy shit. W tym momencie zostało mi 10 minut, ale przede mną został jeszcze tryb Rocket Racing. Jednak nie obawiałem się go, bo jestem profesjonalnym Fortnite'owym kierowcą. Tylko Rocket Racing nam został. McLarena sobie ubierzmy, no nie ma co. Jakimś Porszakiem tanim. Wpisz kod Skazza w sklepie Fortnite, żebym też sobie mógł kupić takiego. Dobra, teraz tylko wygrać ten jeden wyścig i jesteśmy w domu. Mam jeszcze 18 minut, także jest jeszcze troszeczkę czasu. Co jest gra... Czemu ja zaczynałem w kimś? Już na starcie takie utrudnienie. Ta gra nie chce, żebym ukończył ten challenge chyba. Ale się skupiam, przepraszam, że nic nie mówię, ale serio, chcę to wygrać. Jest drugie okrążenie, okej, okej. Dobra, chyba to wygrywam, nie? Ja mam jeszcze tyle boostu. Tu właśnie to odróżnia amatorów jazdy od profesjonalistów takich jak ja, nie? Let's go! Udało się! Mamy to, mamy to, widzowie. Mamy to. 2 godziny 45 minut. Udało mi się ukończyć Fortnite w ciągu 3 godzin. Ja jednak i tak rozdam jednej osobie z komentarzy 1000 V-Bucksów. Jedyne, co musisz zrobić, to napisać w komentarzu, dlaczego ty miałbyś dostać V-Bucksy. Zostawić mi followa i wpisać kod Skazza w sklepie Fortnite. Dodatkowo, jeśli pod tym filmem będzie 2000 łapek w górę, wbiję na każdym z tych trybów Unreala. Do zobaczenia.